Dzisiaj jest bardzo miły dzień, bo udało się właśnie przed chwilą sprzedać tą maszynę targową do stałego klienta firmy. Także bardzo fajne targi, mimo że no, frekwencyjnie widać, że są pewne problemy, ale jesteśmy bardzo z tych targów już zadowoleni.
Prezentowany robot kartezjański jest naszym najmniejszym robotem zaprojektowanym przez nas w TMA i wykonanym. Tutaj zbudowaliśmy demonstrację mikropaletyzacji, czyli robot pobiera detal oraz odkłada go w jakimś zaprogramowany sposób.
Jednostka, którą tu prezentujemy, jest to agregat dostawny do wielokomponentu. Jednostka używana do połączenia tak naprawdę z każdą wtryskarką poprzez złącze standardowe Euromap. Możemy zbudować z naszej wtryskarki posiadającej na produkcji wtryskarkę wielokomponentową. Jednostka posiada własne zewnętrzne sterowanie, agregat wtryskowy i całe oprzyrządowanie zbudowane w jednej kompozycji. Jest to tak naprawdę hit każdych targów, przez to możemy zbudować wtryskarkę wielokomponentową małymi nakładami pracy tak naprawdę i kosztów inwestycji.